Tak, z tej drugiej strony przekopu jest zdecydowanie mniej ludzi, no bo nie ma tu strzeżonej plaży w tych okolicach. No i daleko dosyć. No, morze spokojne. Także pozdrawiam wszystkich bez wyjątku, nawet innej narodowości. Też pozdrawiam. Jak się cieszą. Także good morning, buongiorno, guten Tag, здравствуйте, eh, goedemorgen. E, po japońsku zapomniałem. Sayonara, kurczaki. Salam alejkum. Salam. Ej, no, wyleciał mi z łba. Dobra jest. Pozdrawiam. Amber Prospector, poszukiwacz bursztynu, złota północy, złota Bałtyku i wszystko kurde razem wzięte. Ach, to.